Drogi Trygonie Wody, Raku, Rybko i Skorpionie, wylosowałam już dla Was kartę z okazji Nocy Kupały. Tak do końca nie wiemy, kiedy to święto obchodzą, obchodzili starożytni, chciałam powiedzieć, ale oczywiście Słowianie dawniej na naszych ziemiach. Ale wiemy, że świętowali mocno i świętowali ten tydzień przesilenia, prawdopodobnie przez cały tydzień. Ale przyjęło się, że y, przyjmujemy datę noc z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego. No i w ramach symbolu tej nocy mamy tutaj światło pływające na wodzie. No i przechodzimy do czytania. Drogi Raczku, dla Ciebie wylosowa-, wylosowałam, przepraszam, kartę ósemki kielichów, którą ja zawsze mocno obśmiewam. A dlaczego? Bo jest to taka karta rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady. Widzimy na niej młodzieńca, który no, wypija ósmy kielich, nie wygląda wciąż na zadowolonego, a w prawej ręce ma taki kostur wędrowny. Cóż to oznacza? On zapewne zrywa z wszystkim i wyjeżdża właśnie w te przysłowiowe Bieszczady, jak to się u nas mówi, zwłaszcza ludzie w korpo, prawda, w Polsce tak mówią. No więc, drogi Raczku, chyba nie ma tu świętowania dla Ciebie, takich energii nie widzę. Widzę natomiast jakąś frustrację i chęć właśnie zerwania z dotychczasowym życiem. Ale zanim to zrobisz, pomyśl, czy przypadkiem nie jest, nie jest tak, że trawa jest zawsze zielona po drugiej stronie rzeki, bo faktycznie na tej karcie po jednej stronie mamy zieloną trawkę, a po drugiej skaliste góry. I zanim, nie wiem, rzucisz robotę, rzucisz partnera, partnerkę, to zastanów się, co zamiast tego chcesz zbudować w swoim życiu. Okej, rozgadałam się dla raczka, ale to tak trochę przedurodzinowo, bo już dziś niektóre raczki mają urodziny, więc wszystkiego najlepszego. Czytanie tygodniowe też od waszego znaku będę zaczynać i jeśli zdążę, to jutro będę nagrywać. Drogie rybki, a dla was karta środkowa, karta świata. No i ona wbrew temu, co na niej widzimy, czyli nagich splecionych w uścisku miłosnym, pięknym kochanków, to nie jest karta romantyczna, tylko to jest karta pewnych domknięć cykli życiowych. Czyli coś się w twoim życiu albo niedawno zakończyło, albo się za jakiś czas zakończy i prawdopodobnie powinno się zakończyć. Więc nawet może u niektórych zakończą się związki, zakończą się relacje biznesowe, zakończą się jakieś wasze prace i pamiętajmy, że te cykle życiowe nas wszystkich dotyczą i nie muszą być niczym złym, bo gdybyśmy czegoś nie kończyli, to nie moglibyśmy później rozpoczynać nowych rzeczy. A po karcie świat, tej z numerem dwadzieścia jeden rzymskiej, w tarocie następuje karta głupca, czyli karta zerowa, w której właśnie pięknie, z ufnością możemy rozpoczynać nowe rzeczy.
Oby tylko nie z energią głupca, czyli nieroztropnie. No i na koniec trochę się tu nam skorpion wyłamał z waszego trygonu wody, bo jest karta miłosna. Więc nareszcie z utęsknieniem czekałam, bo to już drugie z czterech czytań, tak? Bo mamy cztery trygony, gdzie będą te miłosne energie w tą noc Kupały. No i u Ciebie, Skorpionie, są rycerz mieczy. Widzimy kobietę w przyciągającej wzrok czerwonej sukni, czyli już mamy symbolikę miłos- miłosną i płodności, i krwi, i sensualności. I ona podaje temu rycerzowi kielich. Może tak być, że do niektórych skorpionów nadciąga miłość. I to nie taka miłość z trzymaniem się za rączki, tylko miłość, namiętność, pasja, bycie razem, dzielenie wspólnych chwil. I co ja tu więcej się będę rozgadywać, tego Wam życzę, tym skorpionom, które tego potrzebują. No ale pytanie, kto z nas nie potrzebuje miłości? Tylko zawsze należy uważać, żeby się w tej pasji zbytnio nie spalać, tak? Drogi Trygonie Wody, Raczku, Rybo i Skorpionie, bardzo przyjemnej nocy Kupały Wam życzę i nie tylko, dobrego tygodnia.